Historia Adidas i Puma. Nigdy nie pytaj niemieckiej firmy, co robiła w latach 40. XX wieku. Adidas i Puma to dwie z najbardziej kultowych marek sportowych na świecie. Obie mają siedzibę w małym niemieckim miasteczku Herzogenaurach. Adidas i Puma to prawdziwa historia od zera do milionera. Obie firmy były również obiektem mnóstwa kontrowersji pełnej zdrady, sabotażu, rywalizacji między rodzeństwem i współpracy z nazistowskimi Niemcami. Adolf i Rudolf Dassler byli braćmi. Mimo to założyli rywalizujące firmy obuwnicze i stali się zaciekłymi wrogami. Historia Adidasa i Pumy przypomina trwającą całe życie partię szachów, w której obaj bracia robią wszystko, by zniszczyć się nawzajem. Do dziś rodzinna waśń dzieli całe miasto, w którym się urodzili, jedna połowa wspiera Adidasa, a druga Pumę. To opowieść o kłamstwach, sekretach, korupcji i obejmuje dwie wojny światowe. Ujawnia, jak bracia dołączyli do partii nazistowskiej i produkowali broń dla nazistowskich Niemiec. Dwóch braci związanych krwią, ale rozdzielonych przez chciwość i ambicje. To ciemna strona sukcesu i prawdziwa historia Adidasa i Pumy. Poznajmy nazistowskich braci, którzy założyli rywalizujące firmy obuwnicze. Rudolf Dassler, znany jako Rudi, urodził się w ubogiej rodzinie w 1898 roku. Zaledwie 2 lata później urodził się jego brat Adolf, znany jako Adi. Trzeba przyznać, że było to trudne dzieciństwo dla obu. Mieszkali w małym niemieckim miasteczku, które słynęło z fabryk obuwniczych. Ich ojciec pracował w jednej z nich, ale nie zarabiał wystarczająco dużo, by utrzymać całą rodzinę, dlatego ich matka dorabiała na boku. Prowadziła pralnię, a Rudi i Adi dostarczali ubrania po całym mieście. Dzięki temu szybko stali się znani jako chłopcy od prania. Oboje zostali wcieleni do armii niemieckiej, by walczyć w I wojnie światowej. Kiedy wrócili do domu, pralnia ich matki straciła wszystkich klientów. Wojna zrujnowała niemiecką gospodarkę. Sytuacja finansowa rodziców wyglądała bardzo źle. Tym razem to młodszy z Dasslerów wpadł na pomysł, jak pomóc przetrwać rodzinie. Adi zawsze interesował się lekkoatletyką i od wielu lat chciał pójść w ślady ojca jako szewc. W tamtych czasach ludzie zazwyczaj nie mieli obuwia przeznaczonego na różne okazje. Adi doszedł do wniosku, że stworzenie butów ze specjalnymi kolcami do biegania dałoby sportowcom ogromną przewagę. Postanowił przekształcić szopę pralniczą swojej matki w warsztat do produkcji własnych butów. Na drodze stanęło jednak kilka poważnych przeszkód. Adi nie miał ani pieniędzy, ani materiałów, a wojna zniszczyła sieci elektryczne w całym mieście.
To go jednak nie powstrzymało. Zamiast kupować materiały, których potrzebował do produkcji butów, spędzał całe dnie na przeszukiwaniu pól bitew w poszukiwaniu czegokolwiek, co może się przydać. Używał kawałków skóry z hełmów, sznurków ze zniszczonych spadochronów i w zasadzie wszystkiego, co mógł wykorzystać do produkcji butów. Aby zrekompensować brak prądu, wykazał się kreatywnością. Przymocował trymer skórny do koła rowerowego i poprosił jednego ze swoich przyjaciół o pedałowanie, aby uzyskać potrzebną moc. Dzięki improwizacji był w stanie wyprodukować buty, które były zaskakująco trwałe. Szybko stały się popularne w jego mieście. Zafascynował się też każdym szczegółem obuwia. Eksperymentował z przeróżnymi materiałami i wzorami. Było dla niego jasne, że ten biznes ma potencjał do ekspansji. Brat Adgiego, Rudi, postanowił rzucić pracę i zacząć z nim pracować. Rudi był znacznie bardziej ekstrawertyczny i charyzmatyczny niż jego brat, więc miał się skupić na sprzedaży. Tymczasem młodszy z Dasslerów kochał sport i był perfekcjonistą w projektowaniu, więc skupił się na samej produkcji. Wydawało się, że razem stworzą duet idealny. I tak w 1924 roku oficjalnie założyli fabrykę obuwia sportowego braci Dassler. Oczywiście nikt nie mógł przewidzieć, że to wspólne przedsięwzięcie rozerwie rodzinę na strzępy i doprowadzi do powstania dwóch globalnych imperiów obuwniczych. Rudi prezentował buty Dassler każdemu klubowi sportowemu, jaki tylko znalazł w Niemczech. Sprzedaż szybko wzrosła, co pozwoliło braciom przenieść się z ciasnej szopy pralniczej do nowej fabryki z lepszym sprzętem i większą liczbą pracowników. Teraz mogli produkować produkty wyższej jakości, a także rozszerzyć działalność o buty piłkarskie. To był idealny ku temu moment, gdyż piłka nożna gwałtownie zyskiwała na popularności w całym kraju. Rudi rozdawał darmowe pary korków wielu klubom piłkarskim, wiedząc, że gdy tylko zobaczą ich jakość, będą chcieli więcej. Biznes braci kwitł. Młodszy Dassler ciągle ulepszał jakość, a starszy sprzedawał. Tymczasem Hitler doszedł do władzy i nic już nigdy nie było takie samo. Narodowi socjaliści zaczęli intensywnie promować sport i sprawność fizyczną. Nie tylko jako sposób na wzmacnianie dumy narodowej Rzeszy, ale przede wszystkim przygotowanie Niemców do wojny. Doprowadziło to do bezprecedensowego popytu na buty sportowe, a bracia Dassler czerpali z tego niewyobrażalne zyski. Zarówno Adi, jak i Rudi oficjalnie wstąpili do partii nazistowskiej. Niektórzy mogą powiedzieć, że było to wówczas koniecznością, jeśli chciało się prowadzić biznes w Niemczech, ale istnieją dowody na to, że obaj byli szczerymi zwolennikami Hitlera. Rudi był dość głośny w wyrażaniu swoich silnych poglądów politycznych popierających nazistów, a Adi, choć mniej głośny, był mocno zaangażowany w Hitlerjugend.
Tak czy inaczej nie ma wątpliwości, że ich firma ogromnie skorzystała na reżimie nazistowskim. Największy przełom nastąpił w 1936 roku, kiedy Niemcy były gospodarzem Igrzysk Olimpijskich. Były to pierwsze igrzyska transmitowane w telewizji. Bracia zdali sobie sprawę, że jest to złota okazja marketingowa. Gdyby udało im się przekonać olimpijczyków do noszenia ich butów, byłaby to idealna reklama. Był jeden sportowiec, którego chcieli ubrać w swoje buty, Jesse Owens, Afroamerykanin, jeden z najpopularniejszych sportowców na świecie. Jednak sponsorowanie Owensa było niebezpiecznym posunięciem. Hitler postrzegał igrzyska jako sposób na zademonstrowanie światu tego, co uważał za wyższość rasy niemieckiej, a zwycięstwo czarnoskórego sportowca byłoby całkowicie sprzeczne z tym, czego chciał Hitler. Zatem bracia Dassler, wspierając Owensa, niewątpliwie podejmowali olbrzymie ryzyko. Adi był tak zdeterminowany, by to zrobić, że odnalazł czarnoskórego sportowca w wiosce olimpijskiej. Po krótkiej rozmowie pokazał mu swoje spersonalizowane buty do biegania. Ten przyjął prezent i zgodził się w nich startować. To były czasy, w których sportowcy cieszyli się, że dostali świetne buty za darmo i nie oczekiwali żadnej dodatkowej rekompensaty za ich noszenie. Owens zdobył 4 złote medale, nosząc buty Dassler. Hitler był oczywiście wściekły. Było to całkowicie sprzeczne z propagandą, którą promował, głosząc wyższość rasy aryjskiej. Ale była to niewątpliwie niesamowita promocja dla braci. Najlepszy sportowiec na igrzyskach nosił ich buty. Dzięki temu rozgłosowi Dasslerowie wkrótce zaczęli otrzymywać zamówienia z całego świata. Na pierwszy rzut oka wszystko wyglądało dla nich świetnie, jednak za kulisami między braćmi zaczęły narastać napięcia, a następstwa Igrzysk Olimpijskich miały być początkiem końca. Fabryka Dasslerów była bardziej oblegana niż kiedykolwiek wcześniej. Jednak oboje nie mogli dojść do porozumienia w sprawie jej zarządzania. Wraz ze wzrostem stresu związanego z prowadzeniem firmy, wzrastało napięcie między nimi. Rudolf uważał, że firma byłaby niczym bez jego wysiłków sprzedażowych, podczas gdy Adolf, że firma byłaby niczym bez jego produktu. Sytuacja zaostrzyła się po wybuchu II wojny światowej. Wówczas od każdej firmy oczekiwano wkładu w wysiłek wojenny. Tak więc wyroby Dasslerów stały się producentem butów i broni dla nazistowskich żołnierzy. To wtedy po raz pierwszy Rudolf zaczął postrzegać brata jako zagrożenie, gdy ten wyraźnie przejął dowodzenie. W końcu to on wiedział, jak produkować buty. Stał się paranoikiem, uważając, że młodszy brat spróbuje usunąć go z firmy. A to doprowadzało do wielu kłótni.
Co gorsza, bracia wspólnie zainwestowali w nieruchomość i obaj mieszkali w tym samym domu z żonami i dziećmi. Spędzali razem niemal cały swój czas, kłócąc się bardziej niż kiedykolwiek. Pewnej nocy, gdy na Niemcy spadały bomby alianckie, Adi i jego żona zeszli do piwnicy, żeby się schronić. Kiedy zobaczył tam brata i jego żonę, powiedział, te dranie znowu wróciły. Adi twierdził, że odniósł się do aliantów, ale Rudolf był przekonany, że komentarz był skierowany do niego i jego żony. Kiedy rodzina wyszła z piwnicy, bracia nie mogli już na siebie patrzeć. Wkrótce potem starszy z nich został wezwany do wojska, a młodszemu pozwolono prowadzić fabrykę, która wtedy produkowała części do czołgów. Na linii frontu Rudolf Dassler coraz bardziej utwierdzał się w przekonaniu, że jego brat chce przejąć firmę dla siebie. Wysłał list, w którym stwierdził, że nie uważa, by jego brat miał charakter do kierowania firmą i zażądał, by jego żona była jego przedstawicielką, gdy on sam jest na froncie, ale Adi odmówił. Nienawiść między braćmi stała się tak intensywna, że Rudolf doniósł na brata nazistowskim władzom, twierdząc, że gromadzi skórę, która powinna być wykorzystana na cele wojenne. W rezultacie został na krótko zatrzymany i przesłuchany. Po zakończeniu wojny rozpoczęto proces denazyfikacji. Amerykanie stawiali przed sądem Niemców i skazywali za zbrodnie wojenne. Rudolf Dassler został uwięziony z powodu silnego zaangażowania w reżim nazistowski. Spędził rok w obozie jenieckim. Czuł się rozgoryczony, że jego brat nie próbuje go uwolnić. Amerykanie ujawnili po latach, że aresztowanie Rudiego było wynikiem donosu. Dassler był do końca życia przekonany, że Amerykanom wydał go jego brat, aby się go pozbyć. Kiedy został w końcu wypuszczony z więzienia, Adi przechodził własny proces, w którym podejrzewano go o dorabianie się na wojnie. Starszy brat nie przegapił okazji, by zeznawać przeciwko niemu. Oczywiście Adi zaprzeczył wszystkiemu, a obaj bracia zostali ostatecznie oczyszczeni z zarzutów. Po tym wszystkim, co się wydarzyło, nie byli już braćmi. Byli zaprzysięgłymi wrogami. Krążyły nawet plotki o rzekomym romansie między Rudolfem a żoną Adiego. I w tym tkwi szkopuł. Było tak wiele zarzutów, że trudno dokładnie ocenić, który jest prawdą, a który nie. To, co wiemy na pewno, to to, że po wszystkich kłótniach i zdradach bracia nie mogli na siebie liczyć i nie było mowy, by mogli ze sobą pracować. I tak w 1948 roku, po miesiącach gorzkich negocjacji, Rudolf i Adolf podzielili aktywa spółki i zarejestrowali dwie oddzielne firmy, Adidas i Puma. Napędzeni zemstą spędzili resztę życia, sabotując siebie nawzajem.
Aby nazwać swoją część firmy, Adolf użył swojego pseudonimu Adi i połączył go z pierwszą połową swojego nazwiska, tworząc Adidas. Co do Rudolfa, on również zamierzał nazwać swoją firmę swoim nazwiskiem. Początkowo nazwał ją Ruda, ale po kilku tygodniach zdecydował się zmienić nazwę na tę, którą wszyscy znamy, Puma. Uznał, że brzmi lepiej i stwierdził, że sportowcy chcą być szybcy jak Puma. Podział spółki na dwie różne części był skomplikowanym procesem. Pracownicy musieli wybrać, dla której chcą pracować. Większość personelu technicznego poszła za Adolfem, a personelu sprzedażowego za Rudolfem. Miało to dziwny wpływ na ich małe rodzinne miasto. Herzogenaurach, w którym mieszkali, było przedzielone rzeką, a gdy rozdzielili się na dwie oddzielne firmy, Adidas był po jej jednej stronie, a Puma po drugiej. I od tego momentu miasto zostało podzielone na zawsze. Adidas i Puma szybko stały się największymi pracodawcami po swoich stronach rzeki i rozwinęły własne półizolowane społeczności. Każda miała własną szkołę, więc dzieci rodziców pracujących dla Adidas chodziły do jednej szkoły, a dzieci rodziców pracujących dla Puma do drugiej. Bardzo źle widziane było również umawianie się z ludźmi z drugiej strony miasta, a na podstawie butów powstawały nawet rywalizujące gangi. Noszenie Pumy po stronie Adidas było praktycznie przestępstwem. I odwrotnie. W końcu rodzinne miasto braci stało się znane jako miasto wykrzywionych karków, ponieważ ludzie zawsze patrzyli w dół, by zobaczyć, jakie buty noszą inni. Żeby wiedzieć, czy mają z nimi rozmawiać, czy nie. Jedyną osobą, która nie wybrała strony, był burmistrz, który na oficjalnych imprezach nosił jeden but Adidasa i jeden but Pumy, zapewniając, że obie marki są reprezentowane. Na początku trudno było odróżnić oba buty, które wyglądały prawie tak samo. Jednak jedną z technik, których używał młodszy Dassler, było dodanie trzech skórzanych pasków po ich bokach. Dzięki temu buty do biegania były bardziej stabilne. W 1949 roku zaczął malować te skórzane paski na biało, co natychmiast wyróżniło jego produkt. Ludzie szybko pokochali ten styl. Teraz, gdy buty wyglądały inaczej, bracia byli zdeterminowani, by stać się dominującym producentem obuwia sportowego w Niemczech, a nadciągała ku temu ogromna okazja.
Niemcy przygotowywały się do swoich pierwszych mistrzostw świata od czasu wojny. Rudolf Dassler znał trenera kadry narodowej osobiście i próbował zawrzeć z nim umowę, by niemiecka drużyna nosiła buty Pumy podczas mistrzostw świata. Nie mogli jednak uzgodnić warunków płatności. Rudolf był przekonany, że menadżer kadry w końcu ustąpi, ale to całkowicie obróciło się przeciwko niemu. Menadżer zawarł umowę z Adolfem Dasslerem. I tak niemiecka reprezentacja nosiła buty Adidas. Na początku wydawała się mieć trudności, a oczekiwania były niskie. Ale ku zdziwieniu wszystkich, jakimś cudem dotarli aż do finału. To z pewnością było miejsce, w którym ich szczęście się skończyło. Grali przecież z Węgrami, którzy nie przegrali meczu aż od 4 lat. Tuż przed rozpoczęciem spotkania zaczęło padać, a to była doskonała wiadomość. Buty, które Adi zaprojektował specjalnie dla niemieckich graczy, można było regulować wkręcając kołki na spodzie. Nazwał te buty regulowanymi korkami. Dawały niemieckim graczom znacznie lepszą przyczepność, gdy murawa była mokra. Finał zaczął się źle dla Niemiec. Przegrywali 2 bramkami. W miarę jak boisko stawało się coraz bardziej błotniste, węgierscy gracze zaczęli się ślizgać. Niemcy biegali doskonale dzięki swoim regulowanym korkom. Wkrótce zdobyli pierwszą bramkę, potem drugą, a w ostatnich minutach meczu objęli prowadzenie. To było niezwykle nieprawdopodobne zwycięstwo dla RFN, które kibice opisali jako cud. Po raz pierwszy od wojny mieszkańcy Niemiec mieli powód do dumy. Był to jeden z najbardziej podnoszących na duchu momentów kulturowych w kraju. Ponieważ reprezentacja wygrała w butach Adidasa, Adolf Dassler stał się swego rodzaju bohaterem narodowym. Firma odnotowała masowy wzrost popytu, podczas gdy Rudolf był zdruzgotany, że przegapił złotą okazję do promocji swojej firmy. Napięcia wzrosły jeszcze bardziej 2 lata później podczas Igrzysk Olimpijskich w Melbourne. Przesyłka Pumy w tajemniczy sposób nie przeszła odprawy celnej, a przesyłka Adidasa już tak. Krążyły plotki, że celnicy zostali przekupieni przez Adolfa, by nie przepuszczali ładunków jego brata. W ten sposób większość sportowców nosiła logo trzech pasków. Rudolf był wściekły, że jego brat skupia na sobie całą uwagę. W ciągu następnych kilku lat próbowały prześcignąć się przy każdej okazji. Zemsta doprowadziła ich do agresywnego rozszerzenia działalności. Obie firmy zaczęły sprzedawać swoje produkty za granicą. Dodatkowo wytwarzały nowe artykuły takie jak szorty, skarpetki czy trampki. Cokolwiek zrobiła jedna firma, to samo robiła druga. Wraz z ich szybkim rozwojem, bracia zwerbowali swoich synów do pomocy. Horst, syn Adolfa, podejmował decyzje dla Adidasa, a syn Rudolfa Armin dla Pumy. Można by pomyśleć, że wraz z nowym pokoleniem Dasslerów rodzinny dramat ostygnie. Niestety było odwrotnie.
Bardzo szybko synowie mieli swoje własne powody, żeby się nienawidzić. Obie marki zaangażowały się w wyścig o sponsoring zawierania umów z najlepszymi sportowcami. Wydawały ogromne sumy pieniędzy, zabiegając o względy największych gwiazd, aby nakłonić je do noszenia ich loga. Wkrótce wymknęło się to spod kontroli. Przed Igrzyskami Olimpijskimi w 1968 roku Horst i Armin zmarnowali niekończące się ilości pieniędzy, wchodząc w wojny licytacyjne między sobą. To masowo podniosło ich koszty i zdziesiątkowało ich zyski. Więc przed Mistrzostwami Świata w Meksyku w 1970 roku zawarli tajny pakt Pele. W tamtym czasie był jeden sportowiec, którego obaj pragnęli pozyskać, Pele. Brazylijczyk nie był tylko kolejnym piłkarzem, był uważany za najbardziej utalentowanego sportowca na świecie. Ponieważ znał go każdy, podpisanie z nim umowy miało być przełomem zarówno dla Adidasa, jak i dla Pumy. Horst i Armin wiedzieli, że gdyby któryś spróbował, drugi po prostu złożyłby lepszą ofertę i kontynuowaliby licytowanie się nawzajem, dopóki nie spaliliby wszystkich swoich pieniędzy. Zatem zawarto umowę, że ani Adidas, ani Puma nie będą sponsorować brazylijskiego piłkarza. Czy aby na pewno? Można sobie wyobrazić szok i wściekłość zespołu Adidas, kiedy włączyli ćwierćfinały Mistrzostw Świata i zobaczyli Pele noszącego korki Pumy. Gdy drużyny ustawiały się do rozpoczęcia meczu, każda kamera była skierowana na niego. Tuż przed pierwszym gwizdkiem Pele poprosił sędziego, aby chwilę zaczekał. Następnie uklęknął i zawiązał sznurówki. Przez te kilka sekund Puma zdominowała miliony ekranów na całym świecie. Za plecami Adidasa Puma podpisała umowę z piłkarzem, wartą ponad 125 tysięcy dolarów, a przekonanie go, by zatrzymał grę i zawiązał sznurowadła, było idealną reklamą. Pele poprowadził Brazylię do zwycięstwa na Mistrzostwach Świata, co podniosło globalną pozycję Pumy i sprawiło, że ich buty stały się globalnymi bestsellerami na lata. Horst oczywiście był wściekły na kuzyna o złamanie paktu. Waśń Dasslerów powróciła i była silniejsza niż kiedykolwiek. Tymczasem Adi i Rudi mieli już po 70 lat. Nadal nie rozmawiali ze sobą i nadal się nienawidzili. W rzeczywistości nawet gdy Rudi umierał na raka płuc, Adi odmówił spotkania się z nim, a nawet pójścia na jego pogrzeb. Sam zmarł kilka lat później. Obaj bracia są pochowani na cmentarzu w swoim rodzinnym mieście, ale na przeciwległych jego końcach. Tak więc nawet odnośnie śmierci pozostają podzieleni. Zarówno Adidas, jak i Puma straciły swoich założycieli, a bez nich ich synowie mieli trudności z przejęciem kierownictwa. Pod przywództwem Horsta Adidas tak bardzo skupił się na umowach sponsoringowych i wydawaniu większej ilości pieniędzy niż Puma, że wydał prawie wszystkie swoje pieniądze i całkowicie zapomniał o tym, na czym tak naprawdę zależało jego klientom.
Tymczasem Puma pod przywództwem Armina skupiła się wyłącznie na ekspansji podobnej do Adidasa, co się nie udało. Z tego powodu jakość jej produktów ucierpiała. Lata 70. i wczesne lata 80. były okropnym okresem dla obu firm. W 1989 roku zbliżały się do progu bankructwa. Obie sprzedały się prywatnym inwestorom. Ich ożywienie nie było takie łatwe. Tak bardzo skupiły się na wzajemnym prześciganiu się, że do lat 90. ich największy rywal Nike pobił obie i stał się niekwestionowanym liderem w branży sportowej. W 1993 roku Robert Louis Dreyfus, szwajcarski miliarder znany z odradzania marek, kupił Adidasa. Chciał pozycjonować go jako markę sportową dla poważnych sportowców, ale także sprawić, by znów był fajny. Skupił się więc na tworzeniu innowacyjnych nowych produktów takich jak buty Predator i współpracy z gwiazdami sportu takimi jak David Beckham, Kobe Bryant i Andre Agassi. Do 2006 roku Adidas był już w znacznie lepszej sytuacji, więc Louis Dreyfus kupił Reeboka za 3,8 miliarda dolarów. W 2013 roku nawiązał współpracę z Kanye Westem, aby stworzyć Yeezys, które stały się miliardowym brandem. Tak więc dzięki Louisowi Dreyfusowi Adidas był w stanie odeprzeć Nike, by stać się większym niż kiedykolwiek. Puma została kupiona w 1993 roku przez młodego niemieckiego dyrektora Jochena Zeitza, który przyjął zupełnie inną strategię. Puma była mniejsza niż Adidas, więc gdy Zeitz upewnił się, że ponownie produkują wysokiej jakości produkty, wszedł na rynki niszowe takie jak Formuła 1. Następnie zawarł umowy z głośnymi sportowcami takimi jak Usain Bolt. Co najważniejsze, przekształcił firmę w coś więcej niż tylko markę sportową, współpracując z odważnymi projektantami, np. Aleksandrem McQueenem, a nawet zatrudniając Rihannę jako dyrektora kreatywnego. Pozycjonował Pumę jako ostrego buntowniczego gracza w całej modzie. Dzięki niemu Puma odzyskała status miliardowej marki w połowie lat 2000. Dziś jest trzecią co do wielkości firmą odzieży sportowej na świecie, ustępując tylko Adidasowi i Nike. Adidas i Puma nie są już firmami rodzinnymi, więc w 2009 roku w końcu położyły kres waśni Dasslerów, organizując przyjacielski mecz piłki nożnej w rodzinnym mieście założycieli. Pracownicy obu firm grali razem w mieszanych drużynach, a nawet dwaj dyrektorzy generalni grali w tej samej drużynie na znak solidarności. Do niedawna miasto, w którym wszystko się zaczęło, było nadal podzielone. Siedziba Adidasa znajdowała się po jednej stronie rzeki, a Pumy po drugiej. Chyba nie można nie zastanawiać się, czy gdyby bracia Dassler nie znienawidzili się nawzajem i nie spędzili tyle czasu na walce ze sobą, może zbudowaliby markę sportową numer 1 na zawsze. Zamiast tego zrobił to Nike. A żeby zobaczyć, jak tego dokonał, zasubskrybuj ten kanał i zobacz pozostałe filmy. Jeśli ten materiał uznasz za wartościowy, polub go i napisz w komentarzu, która marka odzieży sportowej jest Twoim zdaniem najlepsza i dlaczego. Ja natomiast dziękuję za obejrzenie do końca i polecam się na przyszłość.
Do usłyszenia niebawem.